Ekstraliga Juniorów Młodszych na Mazowszu, MKS Polonia Warszawa podejmuje zespół Legionovii. W tym starciu jest na pewno faworytem. Czarne koszule do spotkania rozgrywanego na popularnej Saharze przystąpią w następującym zestawieniu: z numerem pierwszym Mark Popów, z numerem drugim Jakub Domański, z trójką zagra Wojtek Chojczak, z czwórką Jakub Tobiasz, z numerem piątym Sebastian Gołąb, szóstka to Radosław Borowski, z siódemką Łukasz Makarski, numer ósmy to Mateusz Krypa, z numerem dziewiątym Igor Wysocki, z numerem 10 Hubert Pilarz i z numerem 11 Jan Piasek. To poloniści, a jeśli chodzi o rywali Czarnych Koszul, o Legionowie. Legionowo to skład tej drużyny prezentował się następująco. W bramce z numerem 97 Wiktor Nowak, z numerem drugim Filip Alechno, z numerem 6 Wojciech Brzuzy, z numerem 7 kapitan zespołu Amadeusz Biłda, z numerem 9 Piotr Koperski, jedenastka to Jan Należyty, z numerem 23 Wojciech Maciejewski, z numerem 24 Kacper Choroszucha, z numerem 25 Maciej Gawlik, z numerem 26 Dariusz Joński, z numerem 69 Oskar Golon. Ciekawy numer jak na zawodnika w tak młodym wieku, no ale mniejsza z tym, skupmy się na tym, co działo się na boisku od pierwszych minut. Przewaga polonistów. Jan Piasek, który grywa już w starszych rocznikach, dobrze tutaj dostrzegł Igora Wysockiego, ten ładnym strzałem pokonuje Wiktora Nowaka. Już właściwie od początku ten mecz jest ustawiony po myśli Polonii. Tutaj Nowak chyba mógł zachować się trochę lepiej, no ale piłka wpada do bramki i przy Konwiktorskiej, a konkretnie w Parku Traugutta, mamy prowadzenie Polonii 1-0. To prowadzenie jednak długo się nie utrzymało. To pierwsza składna akcja przyjezdnych w białych strojach piłkarze Legionovii w taki właśnie sposób za sprawą Kacpra Choroszuki doprowadzają do wyrównania. Mark Popów pokonany, no i na Polonii znów jest remis. Jeśli chodzi o tabelę, to na pierwszym miejscu Legioniści, na miejscu drugim dość nieoczekiwanie Delta Warszawa. Legia ma 23 punkty, Delta 19, Polonia jest na miejscu czwartym, ma punktów 14. Dzisiejsi rywale Polonii, Legionovia, zajmują szóstą pozycję, ale mają tylko 6 punktów. No i tabelę zamyka Wisła Płock, która ma tych punktów tylko 3. Znów próbował Piasek, tym razem wygrywa z nim pojedynek Nowak. Z rzutu wolnego próbował Choroszuka, ale tym razem z kolei od niego lepszy Mark Popów i cały czas 1-1. Oprócz meczu Polonii z Legionovią grały także Unia Warszawa, szkółka Piotra Mosóra podejmowała Wisłę Płock. Ten mecz zakończył się wynikiem 5-4. Dobra kolejna okazja polonistów. Delta wygrała z Ząbkowią 3-2, a Legia zremisowała ze Skolą 3-3, a więc same wyrównane mecze w tej dziewiątej serii gier. Nie inaczej było przy Konwiktorskiej. To ostatnie już sekundy pierwszej połowy spotkania. Rzut rożny dla Polonii, no i w zamieszaniu podbramkowym bramkę dla czarnych koszul zdobywa Jan Piasek. Mamy 2-1 dla Polonii. No i nie bez kłopotów, ale jednak z prowadzeniem, z dobrym wynikiem na przerwę schodzą poloniści. Oto fragmenty drugiej części gry. Już przewaga w tej połowie nie podlegała właściwie żadnej dyskusji. Jeśli chodzi o zespół Polonii, tutaj nie było rzutu karnego. Sędzia nakazał grać dalej, ale poloniści nie zrażali się tym faktem. Próbowali grać, próbowali strzelać kolejne bramki, ale Legionowi brakowało coraz częściej pomysłu na grę. W następnej kolejce spotkań w sobotę o 15:30 poloniści zagrają na wyjeździe w derby Warszawy, zmierzą się z Deltą. Natomiast Legionowi czeka jeszcze trudniejsze zadanie, bo zespół z podwarszawskiej przyległości, to jest ładny strzał, będzie podejmował liderów tabeli Legię Warszawa. Cały czas przewaga polonistów, ale bramki nie chciały wpadać, chociaż sytuacje, jak widać, były bardzo dobre. Ładna pogoda, słoneczny dzień. Sporo kibiców obserwowało to spotkanie na bocznym boisku Polonii, także duża delegacja, liczna delegacja fanów i rodziców piłkarzy z Legionowa, ale no, ci kibice, ci rodzice nie mieli powodów do zadowolenia, bo w 79 minucie na 3-1 podwyższył wprowadzony w drugiej części gry Dominik Szatkowski. 3-1, szanse jeszcze były przed piłkarzami Polonii, co widać zresztą na załączonym obrazku. Tutaj dość przypadkowa piłka spada na plecy jednego z polonistów. Jeszcze okazja przed piłkarzami czarnych koszul, ale wynik nie chciał ulec zmianie. Próbowali piłkarze z Muranowa podwyższyć stan meczu, ale ten nie uległ już zmianie, mimo że w końcówce, w ostatniej właściwie akcji meczu jeszcze poloniści mieli rzut karny, ale Wiktor Nowak najlepszy, jeśli chodzi o drużynę Legionovii, zawodnik tego zespołu, tutaj nie dał się zaskoczyć, no i Polonia wygrała z Legionowią 3-1.